Co to? Co, znowu gdzieś jedziesz? Już dopiero byłeś na tym.
Ja nie znowu gdzieś jadę, mój drogi, tylko ja się wyprowadzam. No, Denis z Markiem nagrywają film i to jest koniec, ja już jestem spakowany. To już jest koniec z nami, to ja i tak się cieszę.
A co teraz? Co teraz zrobisz?
No, mam nadzieję, że zdążymy, nie wiem, czy zdążymy jeszcze jeden program nagrać, czy nie, ja jestem już na walizeczkach. Wiesz, tak mnie nie wystraszyło dwóch, Flippy Flap mnie tak nie wystraszył, jak Denis i Mark. No to będę cholera wie, czy to się... Nie można postawić taką równości, to też nie wiadomo, prawda? Nasze śledztwo.
Ej.
Denis szykuje bardzo mocny materiał, nie taki jak ostatnio, tylko taki bardzo, bardzo mocny. Każde jego słowo będzie poparte dowodem. Oberwie się tańculi, oberwie się panu Matysiakowi. Szykuje się wasz koniec w internecie.
Ale ja mam inny pomysł właśnie. Przygotowałem na tą okazję coś innego.
Co tam, masz jabłuszko?
Słuchaj. Wysmarujmy dupy cebulą i nie musimy gdzie jechać.
Myślisz?
No tak, bo to działa. Też przecież działa.
To jest albo, albo, czyli albo uciekam.
Albo tak, albo się pakujemy, albo dupę smarujemy cebulą.
Dobra.
No i co to ma niby pomóc? To jakiś jest chyba, bo to jest mistyczny.
Trzeba dzwonić, Łukasz, ty chcesz, też smarujesz dupę cebulą.
Smaruj lepiej, weź mu tam do nich smaruję. Ja.
A, już wiesz, bo ja też Denis się dojedzie. Po co masz film?
To na pewno jakiś obrzęd taki, jakiś starosłowiański.
Starosłowiański. Starokubański chyba, wiesz? Z tego.
Nie wiem, mam nadzieję, że pomoże.
To jest obrzęd z okolic Płocka i Torunia.
Ale się trochę zrobiło, nie?